Cześć! Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam cztery proste, szybkie i przede wszystkim pyszne przepisy na lody, które możecie zrobić sami w domu. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Pierwsze lody są jogurtowo-owocowe. Do ich wykonania potrzebujecie owoce, możecie użyć jakich chcecie, i jogurt grecki. Na początku myję dokładnie wszystkie owoce. Ja wybrałam kiwi, borówki, maliny i jeżyny, ponieważ są to moje ulubione owoce. Ale Wy wybierzcie swoje i skomponujcie wspaniałą mieszankę. Potem obieram kiwi. Jak widzicie, miałam z tym trochę problem, gdyż było bardzo miękkie. Następnie owoce kroję na małe kawałki, kiwi w kostkę, a maliny i jeżyny przekroję na pół. Gdy to już mam gotowe, do foremki wkładam odrobinę jogurtu, a na nim układam owoce. Tak powtarzam aż do wypełnienia formy.
Po wszystkim czyszczę foremkę i wkładam patyczki na lody. Potem wkładam je na całą noc do zamrażarki i po tym czasie są gotowe. Kolejne są lody stracciatella. Aby je przygotować, potrzebujecie ciasteczka oreo i jogurt grecki. Najpierw część przygotowanych ciastek kroję na mniejsze kawałki. Pozostałe wkładam do miksera i kruszę. Takie oreo następnie łączę z jogurtem. Tak przygotowaną masę przekładam do foremek. Do niektórych wkładam dodatkowe kawałki ciastek. Następnie umieszczam patyczki od lodów w foremkach.
Jeżeli wypłynie Wam dodatkowa masa, wytrzyjcie ją ręcznikiem papierowym tak jak ja. Na koniec przysmaki chłodzę w zamrażalniku przez całą noc. Po tym czasie są gotowe do spożycia. Następny przepis jest na lody kolorowe. Do ich zrobienia potrzebujecie oranżadę, ja używam białą, i żelki. Te lody są najprostsze i najszybsze ze wszystkich. Jak widzicie, wystarczy wrzucić żelki do foremek i zalać je napojem. Następnie zatykam foremki patyczkami od lodów. Potem wkładam je do zamrażalnika i chłodzę przez całą noc, tak jak w poprzednich przypadkach. Gotowe! Czwarty i ostatni przepis na sorbet zajmuje więcej czasu niż inne przepisy, ale jest równie prosty. Do wykonania sorbetu potrzebujecie owoce, ja używam truskawek, bo miałam je pod ręką, cytrynę, pół szklanki cukru. Jak widzicie, używam mniej, ponieważ ja i moja rodzina wolimy mniej słodkie rzeczy. I dwa jajka. Na początku miksuję truskawki, aby uzyskać gładką masę. Potem przelewam mus do kubka z miarką. Jak widzicie, musiałam domiksować więcej truskawek, bo potrzebuję dokładnie pięćset mililitrów puree truskawkowego. Potem wyciskam sok z całej cytryny.
Następnie do puree dodaję cukier i sok z cytryny i dokładnie mieszam trzepaczką. Kolejną czynnością jest oddzielenie białek od żółtek. Pamiętajcie, aby wcześniej wyparzyć jajka, czyli wrzucić je do wrzątku na około dziesięć sekund. Potem mikserem ubijam białka na sztywną pianę. Jak widzicie, sprawdzam, czy dobrze ubiłam jajka. Wam też radzę to zrobić. Następnie dodaję po łyżce ubitych białek do musu truskawkowego, za każdym razem mieszając. Pamiętajcie, aby nie dodać puree do jajek, bo wtedy mogłyby Wam one opaść. Pamiętajcie też, aby stopniowo dodawać pianę, tak jak ja to robię. Wtedy będzie Wam wszystko łatwiej mieszać i uzyskacie jednolitą masę. Jednolitą mieszankę przelewam do plastikowego pojemnika i wyrównuję masę. Pudełko przykrywam folią spożywczą i wsadzam do zamrażarki na trzy godziny. Po tym czasie wyjmuję lody i przekładam je do dużej szklanej miski. Następnie biorę mikser i wszystko mieszam. Dzięki temu sorbet nabierze gładkiej konsystencji i będzie delikatny, bo go napowietrzamy.
Potem sorbet znów przekładam do pojemnika i zakrywam folią spożywczą. Wkładam do zamrażarki na kolejną godzinę. Po godzinie nasz sorbet jest gotowy do jedzenia, ale na początku przełóżcie go do miseczki lub pucharka, tak jak ja to robię, i możecie już szamać wasze wymarzone, przepyszne lody. Ok, to już wszystkie przepisy, jakie przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się spodobały. Jeżeli jakiś wypróbujecie w swoim domu, to koniecznie wstawcie jego zdjęcie na Facebooka lub Instagrama, oznaczając mnie na nim. Dawajcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie ominął Was żaden kolejny filmik. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!